Cześć, witōm wŏs. Jest nastympny ôdcinek z Limbo. Nagrywōm go zarŏz po nagraniu tamtego, znaczy zarŏz, niedługo. Wykombinowołech, co tu trzeba zrobić. Niy wiym, czy mi sie to udŏ. Wiym, że trzeba coś takigo. Tak. No. I tak. Trzeba to tam, o, popchnōńć. Jeszcze niy prōbowołech tego, ale dobra. Tam se poleci. Jest. Chyba sie udało, wiycie? Hopsi, hopsi. Jest! Jest, jest. Gŏdejcie, że sie udało. Powiedzcie, że sie udało. Och Boże, masakra. No. Do gōry. Do gōry, do gōry. Ej, uważej, synek, bo sie wywalisz. O Boże, tam jest jakŏś lampa. Na pewno coś sie stanie z niōm, dobra. Pōdzie prōnd po wodzie. Fajnie. Heheszki. Wōd. He? O Boże, tu je woda. Co tu trzeba zrobić? Chwila, zlezymy na dōł. Bo coś mi sie zdaje, że tu coś jest. O, jest wajcha. O. Dobra. Szybko do gōry. O. O, jest, udało sie. Pyk. Aha, i za każdym razem sie nōm woda podnosi. O, co teraz? Ja tam niy zaskoczã przecież. Spróbujemy tak, że... O! A niy, przecież to jeszcze gorzij jest. Chwila. Tak. No i tam raczej niy doskoczymy. No. I sie utopiłech, fajnie. Dobra. Pokombinować trzeba. A jakby to zamknōńć? Jak tu sie ta woda wleje i to tak zamknōńć. O. I ciekawe, co teraz by było. Może coś lepij pōdzie. Dobra, ôpuszczōm. Jest. Dosłownie, dokładnie tak jak chciołech. Fuck, jaki fail. Jeszcze rŏz.
No. Dziwne, że gra niy mŏ możliwości zmienienia rozdzielczości. Takie to jest dziwne. W ogóle żadnych opcji tu sie niy dŏ zmienić. Mi ta gra ledwo ciągnie, że tak powiem. A jakbych se niższe ustawił. Chociaż w sumie, co tu zmieniać, no. <laughs> Tu nie ma nic, ale ta rozdzielczość chociaż mogłoby szło zmienić. No. No, teraz się udało, ale fail był przed tym. Oj. Dżdżownicki. Tu coś wisi. <gasps> A! Jak żech się wystraszył. Lol, nie, nie idź tam, synek, synek, tyś je chory. Fajnie. Kurde. No, po to sie wrōciłech. <laughs> Spoko. Siup. Tu sie dŏ wyskoczyć, potem niy dŏ sie. Kurczę, co tu zrobić? Chyba bydymy mieli nastympny problem. Kurczę. No idź tam! No co za tympy synek. O Boże, nie wiem, co z tym zrobić, ale czekajcie. Trzeba pomyśleć logicznie. Skoro to sie boi światła, trzeba światło przekrzywić. Ja by tu doł lustro. Tu niy ma lustra. Ale ja by tu doł lustro. Kurczę, ciężko. A może niy wskakuje na ta skrzynka? Albo... A, dobra. Lol. Lol. Jŏ chyba wiym, co trzeba zrobić. To trzeba pociągnąć. Trzeba pociągnąć ta skrzynka. No tak dość szybko to trzeba zrobić. A, no, chytej to. A chwila, bo to sie tak dyndŏ. Jakby to trzeba jakoś wychwycić tyn mōmynt, w kerym to sie tam dyndŏ bardziej na prawo. Boże. Jaki jŏ rozgŏdany teraz jest. No dobra, to dobrze. Chwila. Tak. O, dokładnie.
Dokładnie. I? A, myślã, że... A dobra. Jest. I teraz włażymy we światło i już tego... Aha. Myślã, że to sie rozwali, ale spoko. Boże, tam jakeś te śledzie lecōm. Chyba trzeba skoczyć tyndy. Tam sōm jakeś kolce, o. Masakra. Najgorsze jest to, że tyn synek sōm idzie, niy? Ło! A, sie utopiłem przez przypadek. Tak w ogóle to tu woda sie tak napełnia. Światło. Spoko. Aha, dobra. Już wiym, już kapuja. What? Co tu trzeba zrobić teraz? Mam nadzieję, że ta deska jakoś tu podpłynie. A, zaraz sie utopia. Do mnie, moja desko. No. O, płynie, płynie, płynie. Do mnie, moja desko, pōdź tu do mnie, do mnie, moja desko. A, szybko, szybko. Jest. No czymu niy umiem? O, lol. No niy umiem tam wskoczyć. Niy działo mi. O. Lol, co za synek tympy. Niy strzimia. Jeszcze raz. Hopsi, hopsi. I szybko lecymy na ta drabina i mōm nadzieja, że uda mi sie tam jakoś dotrzeć do tyj deski. Dziwne to jest. O, trocha se poczekōmy. No, szybko. A Boże. Bydzie chwila ciszy. No, już idzie. Idzie, idzie, idzie. Jak tam teraz wlyź? No. Idzie synek? No.
LOL! Ôn ôdskoczył. Dziwne, jŏ poczekōm, aż to... No, wraca sie. Poczekōm, aż to tak jakby do kōńca dopłynie. Tukej, aż bydzie przi tyj drabinie, tukej do kōńca, tak. Ô. Poczekōm. I zaś bydzie chwila ciszy. A w ôgōle to sie pogoda u mie popsuła tak lekko. No. Tylko niy ma ciepło. Może je tak lekko duszno, ale ciepło niy ma. Padze w ôgōle. A basyn je na placu i idzie kōmpać. Dwa dni sie pokōmpoł i już niy ma. No i teraz. Ô. No kurde, co za... Jaki tympy synek. Jeszcze poprōbuja, jeszcze rŏz sprōbuja i jak sie niy udo, to kōńcza ôdcinek. Jak to zrobić? Chwila, a może na tyj desce? Niy, niy do sie przecież. Kurczę. Jŏ sie terŏz nawet niy wrōca. Holender. Aha, dobra. Już kapuja, jest. Tu było te światełko. I teraz sie, no, teraz wrōcymy sie. Niy, szybko. Szybko. Jest. Niy, kurde. No. Dobra, już wiym, już wiym. No, szybko wracaj sie, synek. I lecymy. Ô, wreszcie to ôgarnōłech. No, do gōry. No, szybko, szybko lecisz. No, wracaj sie, teraz jest. Piyknie, hop. Hop. Ô, teraz szybciej poszło nawet. Jest. Wreszcie sie udo. Ludzie, jest.
Szybko, desko, pōdź tu. Do mnie, moja desko. Szybko. Jest. Wreszcie, wreszcie. No i teraz. Pięknie. No, jest, wzięli mi to z łepy, z łepy, wszystko w końcu jest. Wylezymy tu. I to by było na tyle w tym odcinku. Cześć, trzymajcie się, na razie.